Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj omówimy Psalm 33, pieśń wychwalającą Pana jako Stwórcę i opiekuna całego stworzenia. Psalm ten zachęca nas do wielbienia Boga za Jego wielkość, moc i wierność oraz do zaufania bezpieczeństwu, jakie On zapewnia swojemu ludowi. Psalm 33 to hymn pochwalny, który celebruje suwerenność Boga nad stworzeniem i historią. Choć psalm nie jest przypisywany konkretnemu autorowi, jego styl i treść są spójne z pieśniami Dawida. Psalm ten odzwierciedla okres, kiedy naród Izraela został powołany do całkowitego zaufania Bożej ochronie i zaopatrzeniu, niezależnie od otaczających go okoliczności. Zaufanie w Bożą Opatrzność jest stałym elementem historii Izraela, gdzie często przypominano Izraelitom, że pomimo otaczających je narodów i zewnętrznych zagrożeń, to Bóg ich wspiera i chroni. Psalm ten śpiewano prawdopodobnie w chwilach świętowania i zbiorowego kultu, być może podczas wielkich świąt lub przy okazji zwycięstw militarnych, gdzie lud Boży rozpoznał jego potężną rękę działającą w ich imieniu. Chwała Stwórcy łączy się z odnowionym zaufaniem do obrońcy, co odzwierciedla głęboką wiarę w suwerenność Boga. W czasach, gdy narody szukały bezpieczeństwa w armiach i sojuszach, Izrael został wezwany do zaufania Panu, który nie tylko stworzył niebiosa i ziemię, ale także z niezachwianą wiernością troszczy się o swój lud. Psalm 33 podkreśla wielkość Boga, zarówno pod względem Jego dzieła stwórczego, jak i Jego suwerennego panowania nad narodami. Jest to zaproszenie do uznania, że Bóg jest godzien wszelkiej chwały i że pokładając w Nim zaufanie, doświadczamy prawdziwego bezpieczeństwa i pokoju. Psalm ten służy jako ciągłe przypomnienie o wierności Boga i potrzebie ciągłego uwielbienia i uwielbienia w odpowiedzi na Jego potężne dzieła. Werset 1. Radujcie się w Panu sprawiedliwi, bo chwała jest dobra dla sprawiedliwych. Psalm zaczyna się od wezwania sprawiedliwych, aby radowali się w Panu. Radość jest tutaj czymś więcej niż przemijającym uczuciem. Jest naturalną odpowiedzią na dobroć i wierność Boga. Dla sprawiedliwych, którzy żyją zgodnie z wolą Bożą, uwielbienie jest właściwym wyrazem ich relacji z Nim. Chwalenie Boga jest czynnością, która doskonale wpisuje się w życie tych, którzy pragną żyć sprawiedliwie. Werset ten przypomina nam, że uwielbienie nie jest tylko aktem, ale stanem serca. Sprawiedliwi powołani są do wyrażania swojej radości w Panu, uznając, że On jest źródłem wszelkich błogosławieństw.
Kiedy sprawiedliwi oddają chwałę, odzwierciedlają chwałę Boga w swoim życiu, pokazując, że prawdziwa radość i zadowolenie wynikają z relacji z Nim. Co więcej, werset ten sugeruje, że pochwała płynąca od sprawiedliwych jest piękna. Kiedy lud Boży wychwala Pana, jest to postrzegane jako coś pięknego i miłego w oczach Boga. Pochwała sprawiedliwych jest wyrazem ich komunii z Bogiem i świadectwem wierności Boga w ich życiu. Werset 4. Bo słowo Pana jest słuszne i wszystkie dzieła Jego dzieją się w prawdzie. W tym wersecie psalmista wskazuje nam na wiarygodność Słowa Bożego. Słowo Boże jest proste, to znaczy prawdziwe, sprawiedliwe i godne zaufania. W przeciwieństwie do słów ludzkich, które mogą być omylne lub zwodnicze, Słowo Pana jest niezmienne i pewne. Cokolwiek Bóg powie, On to wypełnia, a Jego obietnice są gwarantowane przez Jego wierną naturę. Wierność Boga została tutaj podkreślona jako główna cecha charakterystyczna Jego dzieł. Wszystko, co robi, jest wykonywane wiernie, co odzwierciedla Jego niezłomny charakter i lojalność wobec Jego ludu. Bóg nie tylko obiecuje, ale wypełnia, a Jego działania są zawsze zgodne z Jego słowami. Ta prawda zapewnia wielką pociechę i bezpieczeństwo tym, którzy Mu ufają. Werset ten zachęca nas, abyśmy ufali Słowu Bożemu w każdych okolicznościach. Kiedy stajemy w obliczu niepewności lub wyzwań, możemy polegać na pewności, że Bóg jest wierny i że Jego słowa są prawdziwe. To daje nam pewność, że możemy żyć wiarą, wiedząc, że Bóg jest godny naszego zaufania we wszystkim, co mówi i czyni. Werset 6. Słowem Pana zostały stworzone niebiosa, a cały ich zastęp duchem ust Jego. Psalmista podkreśla tutaj twórczą moc Słowa Bożego. Niebiosa z całą ich wspaniałością i ogromem zostały stworzone prostym słowem Pana. Werset ten przenosi nas z powrotem do Księgi Rodzaju, gdzie Bóg stwarza świat, mówiąc, pokazując, że Jego słowo ma moc powołać do istnienia wszystko, co istnieje. Nie ma ograniczeń co do tego, co Bóg może zrobić ze słowem swoich ust. Ich armia odnosi się do gwiazd i ciał niebieskich, które swoją wielkością i porządkiem głoszą wielkość Stwórcy. Każda gwiazda i każda planeta zostały umieszczone na swoim miejscu słowem Boga, demonstrując nie tylko Jego moc, ale także Jego suwerenność nad całym wszechświatem. Bóg nie tylko stwarza, ale podtrzymuje i zarządza swoim stworzeniem z mądrością i mocą. Werset ten zachęca nas do refleksji nad majestatem i wielkością Boga jako Stwórcy. Jest On autorem życia i wszechświata, a Jego słowo w dalszym ciągu podtrzymuje wszystko, co stworzył. Rozpoznając to, wpadamy w głębokie poczucie podziwu i czci, wychwalając Boga za Jego niezrównaną moc. Werset 9. Bo On powiedział i stało się, rozkazał i wszystko się ukazało.
Werset ten wzmacnia ideę nieodpartej mocy Słowa Bożego. Kiedy On mówi, różne rzeczy się dzieją. Nie ma opóźnienia ani oporu. Wszystko jest posłuszne przykazaniom Boga. Jest to świadectwo absolutnej władzy Boga nad stworzeniem, gdzie Jego wola jest natychmiastowo i bez żadnych przeszkód realizowana. Stworzenie na podstawie Słowa Bożego uwypukla boski autorytet. Wszystko we wszechświecie istnieje, ponieważ Bóg chciał, aby istniało i nic nie dzieje się poza Jego rozkazem. Werset ten podkreśla także szybkość i skuteczność Słowa Bożego, które natychmiast i doskonale powołuje wszystko do istnienia. Dla wierzących ten werset jest przypomnieniem Bożej mocy i suwerenności w ich życiu. Tak jak Bóg stworzył wszechświat swoim słowem, tak też podtrzymuje nasze życie swoimi obietnicami. Możemy ufać, że kiedy Bóg przemawia, wybawia i że Jego słowa mają moc, aby wprowadzić w życie Jego obietnice. Werset 12. Błogosławiony naród, którego Bogiem jest Pan, lud, który wybrał na swoje dziedzictwo. W tym wersecie psalmista ogłasza błogosławieństwo tych, dla których Pan jest Bogiem. Naród, który uznaje Pana za swojego Boga, jest błogosławiony, ponieważ doświadcza Bożej ochrony, zaopatrzenia i błogosławieństwa. To stwierdzenie jest zarówno obietnicą, jak i wezwaniem dla narodów, aby zaufały Panu. Pojęcie dziedziczenia jest tu istotne. Lud wybrany przez Boga na jego dziedzictwo to ten, którego On zachowuje i wspiera ze szczególną troską. Odzwierciedla to szczególną relację, jaką Bóg utrzymuje ze swoim ludem, gdzie pragnie być ich Bogiem oraz chronić i błogosławić w wyjątkowy sposób. Werset ten zachęca nas do refleksji nad znaczeniem uznania Boga za Pana w naszym życiu. Kiedy to robimy, nie tylko indywidualnie, ale jako wspólnoty i narody, ustawiamy się na pozycji umożliwiającej otrzymanie Jego błogosławieństw i Jego ochrony. Zaufanie Bogu przynosi błogość i bezpieczeństwo zarówno w chwilach pokoju, jak i w chwilach trudności. Werset 16. Nie ma króla, którego ratuje wielkość armii, ani mężnego nie ratuje wielka siła. Psalmista podkreśla tutaj daremność zaufania w ludzkie siły w kwestii bezpieczeństwa i zbawienia. Nawet królowie ze swoimi wielkimi armiami nie mogą się uratować, opierając się wyłącznie na swojej potędze militarnej. Siła ludzka, niezależnie od tego jak wielka, jest niewystarczająca, aby zagwarantować prawdziwe bezpieczeństwo i zwycięstwo. Werset ten podkreśla różnicę pomiędzy zaufaniem w zasoby ludzkie a zaufaniem do Boga. Choć świat opiera się na mocy i sile, psalmista przypomina nam, że prawdziwe bezpieczeństwo i zbawienie pochodzą od Boga.
Jest to wezwanie skierowane do wszystkich, zwłaszcza do osób posiadających władzę, aby uznali daremność polegania na własnych siłach. Dla wierzących ten werset przypomina, że w każdej sytuacji powinniśmy ufać Bogu, a nie własnym zdolnościom i zasobom. Kiedy stajemy w obliczu wyzwań lub niebezpieczeństw, musimy zwrócić się do Boga, który jest źródłem naszej prawdziwej siły i ochrony. Werset 20. Dusza nasza oczekuje Pana. On jest naszą pomocą i naszą tarczą. W tym wersecie psalmista wyraża spokojną i pogodną ufność wobec Pana. Oświadcza, że dusza Izraela oczekuje Pana, uznając Go za swą pomoc i tarczę. To oczekiwanie nie jest bierne, ale aktywne, oparte na zaufaniu w wierność i opiekę Boga. Obraz Boga jako pomocy i tarczy odzwierciedla Jego podwójną rolę zapewniania i ochrony. Bóg nie tylko pomaga swojemu ludowi w trudnościach, ale także chroni go przed niebezpieczeństwami i atakami. To zaufanie Bogu opiera się na doświadczeniu Jego wierności na przestrzeni dziejów. Werset ten zachęca nas do rozwijania niezachwianej ufności w Bogu. Pośród niepewności i wyzwań życia możemy czekać na Pana, mając pewność, że On nam pomaga i chroni. To aktywne czekanie jest wyrazem wiary, która nas podtrzymuje i daje siłę, aby stawić czoła wszelkim okolicznościom. Psalm 33 wzywa nas do uznania i wychwalania wielkości Boga jako Stwórcy i Opiekuna. Przypomina nam, że Bóg w swojej suwerenności nie tylko stworzył wszechświat, ale także podtrzymuje i rządzi wszystkim sprawiedliwie i wiernie. Ten psalm wzywa nas, abyśmy całkowicie zaufali Bogu, wiedząc, że jest On godny wszelkiej chwały i że pokładając w Nim nadzieję, odnajdziemy prawdziwe bezpieczeństwo i pokój. Odmówmy naszą ostatnią modlitwę. Panie Boże, wysławiamy Twoje imię i uznajemy Twoją wielkość jako Stwórcę i opiekuna wszystkich rzeczy. Dziękujemy Ci za Twoją wierność i wspieranie nas swoją potężną ręką. Pomóż nam ufać Tobie w każdych okolicznościach, wiedząc, że jesteś naszą pomocą i naszą tarczą. Niech nasza dusza zawsze pokłada nadzieję w Tobie i abyśmy żyli w chwale i uwielbieniu Twojego świętego imienia. W imię Jezusa. Amen.